Dzisiaj nastąpiła inauguracja Miejskiego Klubu Sportowego. Warto pokazywać i warto chwalić się czymś, czym mamy, możemy się pochwalić. My nie możemy chować głowę w piasek i mówić, no coś tam funkcjonuje. My musimy pokazać mieszkańcom Zgorzelca, że są sportowcy, są trenerzy, są działacze, o którym na sercu jest bardzo ważne i, i, o, i, i którzy walczą o to, aby rozwijać piłkę nożną w Zgorzelcu. Warto ludziom uzmysłowić, że piłka nożna jest ważnym czynnikiem w życiu mieszkańca Zgorzelca i części kibiców.
Sawicki, Adam Leszczuk, Szymon Milczarek. Piłka będzie świetnie wyglądała, oprawiona w jakieś ramy, powieszona choćby w szatni klubu. dwieście osiemdziesiąt dwa Młodzi Szymon Sikorski.
Dzisiaj tutaj jesteśmy po to, żeby promować futbol zgorzelecki, piłkę nożną na terenie miasta i, i okolic. Chcielibyśmy pokazać, że sport w Zgorzelcu to nie tylko koszykówka, to nie tylko lekkoatletyka, ale to także futbol. Futbol, który chcemy wznieść troszeczkę dwa poziomy wyżej. Chcielibyśmy, żeby przyciągnąć jak największą ilość dzieci, młodzieży, ale też tych, te osoby starsze, dojrzałe.
Chciałem zachęcić wszystkich do kibicowania wszystkim grupom wiekowym Nysy Zgorzelec, co na pewno jest potrzebne, wsparcie dla wszystkich, aby jak najwięcej mieszkańców miasta przychodziło na mecze. Drużyna jest świeża, połączenie młodości i doświadczenia. Myślę, że ten sezon zakończymy na wysokim miejscu, a w następnym powalczymy o awans.
Dla mnie jako rodzica najwa- najważniejsze jest, żeby moje dziecko nauczyło się współ, współzawodniczyć z innymi w duchu sportowej rywalizacji.
Gram w piłkę trzeci rok i jest bardzo fajnie.